Cześć, z tej strony Timoti, witam Was w kolejnym filmie na tym kanale. W tym filmie pokażę Wam trzy efekty z filmów Teamu X, które chciałbym Wam pokazać, jak zrobić. A więc pierwszym takim efektem będzie przejście z filmu Z kim chcesz być w związku, czy jakoś tak. Teraz wyświetla Wam się na ekranie.
O co chodzi?
Tak, i tym akcentem przejdźmy dalej.
Która osoba byłaby ostatnia?
I jest to domyślne przejście w Adobe, jednak trzeba się trochę napocić, żeby te przejście móc użyć. A więc przerzucimy sobie jakiś tutaj plik. Ja sobie otworzę tutaj folder i przerzucę jakiś plik. Ok, przerzucę sobie po prostu zdjęcie, bo może to być zarówno zdjęcie, jak i film. Mamy tutaj obrazek z jak kończę live'a na Twitchu. Zapraszam Was twitch.tv/TonieTimoti. I tutaj wchodzimy sobie w Effects, Video Transition. Tutaj mamy VR Spectral Blur. I można to nakładać na końcówki plików, więc ja zrobię tutaj cięcie, żeby móc to pokazać pomiędzy. I to wygląda mniej więcej tak. Ok, ale na czym polega problem? Problem polega na tym, że aby taki efekt móc użyć, trzeba mieć zainstalowane CUDA. Jest to efekt od NVIDIA i prawdopodobnie niedługo pojawi się film z tego, jak taki właśnie, jak umożliwić Premiere Pro używanie karty graficznej do renderu filmów. Dzięki temu macie możliwość używania właśnie tych efektów Immersive Video, więc prawdopodobnie za tydzień od publikacji tego filmu pojawi się film z tego, jak coś takiego zrobić, a my przejdźmy do drugiego efektu. Ok, drugim efektem jest pojawianie się Instagramów. Teraz pokażę Wam się to, jak to wygląda u Teamu X.
Wpadajcie na nasze Instagramy, które się tutaj wyświetlają i lecimy.
Ok, i jak coś takiego zrobić? A więc najpierw bierzemy jakieś po prostu zdjęcie czy film. Użyję znowu tego obrazka z mojego live'u. I żeby zrobić taki Instagram, trzeba po prostu wpisać w Google'a Instagram logo. Najlepiej jakby było PNG dookoła. Ok, już mam pobrane z Google'a jakieś pierwsze lepsze Instagram logo PNG. Teraz jak coś takiego zrobić? Ustawiamy sobie, w jakim rozmiarze chcemy mieć to logo. Dajmy na to, że będzie wyświetlany obok tej postaci. Ustawiamy sobie Instagram.
I chcemy, żeby się kończyło na przykład tutaj. Więc tutaj skracamy, dodajemy napis, żeby wiadomo było, jaki to jest ten Instagram. Ok, i dodajemy napis, wpisujemy to, podłoga nie, podłoga Timoti. Możecie wbić na mojego Instagrama, zostawić followka. I ustawiamy sobie tam, gdzie chcemy, żeby to było. Ustawiamy sobie równo tutaj z tą ikonką. Ok. I teraz tutaj ustawiamy sobie zegarek na scale i ustawiamy sobie zegarek na Instagramie. I przechodzimy teraz do końca i na Instagramie dajemy tutaj 0 i tutaj też dajemy 0. Tylko tutaj, w tym wypadku, jak widzicie, chowa się to do środka. Więc tutaj warto jest ustawić też zegarek na position. Tutaj ustawiamy też. Teraz trzeba tutaj ustawić pozycję, dlatego ok, i teraz może być już taki mamy efekt. I teraz, żeby się schowało, robimy dokładnie to samo, czyli kopiujemy to, wklejamy i kopiujemy to i również wklejamy. To przeciągamy na koniec. I mamy już coś takiego. Ale mi osobiście, nie wiem jak wam, jeszcze czegoś brakuje, a mianowicie ścieżki audio. I żeby fajny efekt dać, polecam po prostu pobrać zwyczajny dźwięk takiego jakby pęknięcia balona. To się nazywa pop po angielsku, więc wystarczy, że wpiszecie pop sound effect download w Google i szybko znajdziecie. I teraz wygląda to mniej więcej tak. Jeszcze przeklejamy tutaj na wyjście. OK. Jeszcze w Instagramie też trzeba dać wyjście, bo zapomniałem o tym. Więc dajemy tak. Kopiujemy to. I teraz przechodzimy na koniec.
Powiększę sobie. Ok. I to jest już gotowy efekt. A my przejdźmy teraz do trzeciego efektu, czyli efektu z filmu, gdzie Team X odtwarzał najpopularniejsze trendy i było tam takie przejście pomiędzy trendami. Teraz macie je na ekranie. I teraz jak takie coś wykonać? Myślę, że to jest najbardziej zaawansowany z tych wszystkich tutaj efektów, ale mimo wszystko jest to bardzo proste. Wystarczy, że bierzemy tutaj jakieś zdjęcie i teraz mamy tutaj screenshot i pomniejszamy to do 1/4 ekranu. Teraz kopiujemy to i robimy po prostu 4 obrazki. I blokujemy, ten też zablokujemy. Teraz ten przeciągamy. Jest to oczywiście ułożone na szybko, ale zawsze możecie zrobić tak i już na pełnym ekranie postarać się to dopasować jak najlepiej. Ja myślę, że tak może być, nie będę już tam jakoś dokładnie od linijki układał. I teraz tak, dodajemy napis. To nie Timoti. Ustawiamy na środku. I teraz, żeby po kolei to wchodziło, to robimy tak, że po prostu to się pojawia od tego momentu, to się pojawia chwilę później, to jeszcze chwilę później i to jeszcze chwilę później. Mamy taki efekt schodków. Co prawda nie w tej kolejności, ale już niech tak będzie. I po chwili te wszystkie zdjęcia robią się zablurowane, więc też Wam pokażę, jak to zrobić. Ucinamy wszystko w jednym miejscu, wchodzimy w efekt i wpisujemy kamera blur. Nakładamy na wszystko po kolei.
Ok. No i wygląda to mniej więcej tak. Ale jeszcze czegoś tu brakuje, a mianowicie tego dźwięku, który towarzyszy pojawianiu się, i wystarczy go po prostu wziąć z filmu Teamu X, więc po prostu tutaj przerzucę film Teamu X i teraz ja poszukam tego miejsca, gdzie się pojawia ten efekt, wytnę go i zaraz go podstawię. Ok, mam już wycięty efekt z ich filmu i po prostu go podstawiamy. Możemy go tam skrócić gdzieś albo to po prostu wydłużyć. I wygląda to tak. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, wbijajcie na mojego Twitcha, na mojego Instagrama oraz zasubskrybujcie ten film. Możecie napisać w komentarzu, jeżeli macie na przykład problem z jakąś inną rzeczą. Ja postaram się wtedy nagrać film, może specjalnie dla Was. Nie mam za dużo, że tak powiem, póki co widzów, więc każdy komentarz prawdopodobnie będzie wzięty pod uwagę i po prostu mogę nagrać z tego film specjalnie dla Was i będziecie wiedzieli, jak rozwiązać swój problem. A ja już się zmywam. Zapraszam Was do moich poprzednich filmów. Cześć!